Cześć, to jest moja fasola i dzisiaj powiem Wam, dlaczego jak posadzisz sobie fasolę pomiędzy innymi warzywami, to te warzywa wcale nie dostaną więcej azotu. I dlaczego tak się dzieje? To jest następny mit, który bardzo często występuje w ogrodnictwie. I powiem Wam dzisiaj, dlaczego to jest tylko pół prawdy i dlaczego nie skorzystamy z tego azotu i co musimy zrobić, żeby skorzystać z tego azotu. Posłuchajcie. Więc istnieją takie bakterie, bakterie azotowe, które się nazywają rhizobium. I tak, to jest prawda, że rhizobium jest w glebie i że wchodzi w symbiozę, e, z roślinami strączkowymi, takimi jak fasola, takimi jak groch, takimi jak, e, bób na przykład, albo soja. I następuje tam taka wymiana, e, pomiędzy właśnie rośliną a tymi bakteriami azotowymi. Ta wymiana następuje tak, że bakterie wiążą azot, który jest w powietrzu, tym, które występuje w glebie, i przekształcają ten azot atmosferyczny do azotu amonowego, czyli N H trzy i N H cztery, a roślina, na przykład taka jak fasola, w zamian daje im cukry, które te bakterie używają do swojego rozwoju i w ogóle egzystencji. A roślina używa ten azot, który właśnie produkują te bakterie azotowe, do wzrostu, do wykształcania liści, do wykształcania kwiatów, korzeni i nasion, czyli naszych fasolek. I dlaczego mówię, że my, ogrodnicy, nie skorzystamy z tego azotu, który <laughs> został przekształcony w azot an-, amonowy przez te bakterie, czyli te bakterie azotowe, rhizobium, koncentrują się w takich guzkach, które są na korzeniach roślin strączkowych i współpracują właśnie roz-, z rośliną. Następuje symbioza. I oglądałam wiele takich filmów, które mówią na przykład posadźcie sobie groszek, czy posiejcie sobie groszek współrzędnie na przykład z kapustą, czy na przykład z pomidorem i wtedy te rośliny dostaną azotu. Ale w przyrodzie nie ma akcji charytatywnych przeważnie, <laughs> jeżeli chodzi o dzielenie się składnikami e, odżywczymi i w tym wypadku też nie ma akcji charytatywnej. I cały szkopuł w tym, że ta roślina zużywa większą część, większość tego azotu, które, który te bakterie jej dostarczają. I co musimy zrobić, żeby <laughs> skorzystać z tego azotu na przykład w roku przyszłym? Jak na przykład siejemy sobie warzywa strączkowe i myślimy, o, w roku przyszłym sobie tutaj posadzę kapustę. Kapusta potrzebuje dużo azotu i w związku z tym ten azot dostanie. No niekoniecznie, wszystko zależy, wszystko jest względne. Czyli tak jak powiedziałam, ten azot z tych guzków, guzełków, które stworzyły bakterie, jest zużywany na liście, żeby je wytworzyć, na kwiaty, a zwłaszcza na nasiona. I trikiem jest to, że musimy tą roślinę zabić, po prostu ściąć, zanim zacznie kwitnąć, żeby z tego azotu w ogóle skorzystać. Jeżeli roślina zaczyna kwitnąć i wytwarzać nasiona, to zużywa cały ten azot z tych guzków azotowych i już po prostu tam nic dla nas nie zostanie. Czytałam takie artykuły naukowe, które mówią, że tylko jakieś dwa do trzech procent z tego azotu pozostaje po wytworzeniu przez rośliny motylkowe kwiatów i nasion. Reprodukcja, czyli rozmnażanie się rośliny, wykorzystuje wszystkie substancje zapasowe, jakie ta roślina ma, bo to jest właśnie główny cel tej rośliny, żeby się rozmnożyć. I ona zużywa te wszystkie zapasy, które bakterie dla niej właśnie stworzyły. Czyli musimy te rośliny strączkowe, które uprawiamy po to, żeby mieć azot w glebie, traktować jako przedplon albo poplon. Po angielsku to się nazywa cover crop, czyli rośliny, które przykrywają glebę pomiędzy naszymi uprawami. Na przykład możemy zamiast fasoli uprawiać na przykład koniczynę albo lucernę. Na przykład zebraliśmy coś, co się wcześniej kończy, na przykład sałatę, i mamy kawałek gleby, to możemy wtedy posiać koniczynę albo lucernę i po prostu poczekać, aż podrośnie i ściąć ją przed kwitnieniem, nie przekopując, zostawiając wszystkie korzenie w glebie, a te części zielone możemy wyściółkować tą glebę i wtedy to jeszcze dołoży tej materii organicznej i tego azotu. I wtedy to jest prawda, Jeżeli to zrobimy przed początkiem kwitnienia, że ta ziemia będzie bardziej zasobna w azot amonowy, które następne rośliny, które tam posiejemy albo posadzimy, mogą wykorzystać. Możemy <laughs> do tego celu też użyć konopi, jeżeli to jest dozwolone w naszym kraju, albo możemy sobie kupić taki suchy groch ze sklepu i go zasiać właśnie w takim celu, żeby doprowadzić wzrost do początku kwitnienia i potem po prostu ściąć. A lucerna na przykład ma jakieś tam właściwości odżywcze dla nas. Używa się korzeń albo kwiat w celach leczniczych albo kosmetycznych, no ale wtedy to się mija z celem, jeżeli chcemy wykorzystać korzeń jako taki nawóz albo ścinamy przed kwitnieniem. To ani korzenia, ani kwiata, e, kwiatu wtedy nie wykorzystamy. Ale koniczyna jest sprzedawana jako właśnie taki cover crop, ale musi to być koniczyna właśnie jednoroczna. I ten mit właśnie często pokutuje, że posiejemy sobie fasolkę, zbierzemy fasolki i będziemy mieć więcej azotu w glebie, ale niestety tak nie jest. Nie możemy mieć fasol-, fasolki i azotu w glebie, jedno albo drugie. A poza tym niektóre rośliny strączkowe wytwarzają, e, tą symbiozę i te bakterie produkują w tej symbiozie pięć razy więcej azotu niż inne rośliny motylkowe. Na przykład bób stworzy nam więcej azotu niż fasola tyczna czy fasolka szparagowa. Są takie jeszcze roślinki, to jest taka odmiana jakby grochu cowpeas. Napiszę na ekranie tłumaczenie, bo jeszcze do tego nie dotarłam. Ale są właśnie odmiany, gatunki roślin strączkowych, które są bardziej efektywne właśnie w wytwarzaniu tego azotu w glebie. Ej, ale zobaczcie na oregano. Zobaczcie, co tu się kurczę dzieje. Ktoś mi skomentował, że oregano, e, jest rośliną nektarową, ma bardzo dużo nektaru w kwiatach. Tutaj normalnie się roi od wszelkiego typu trzmieli, motyli, much, muchówek. Och, pszczół też. To jest jakaś taka wielka jadłodajnia dla nich. W ogóle chciałam Wam powiedzieć, że ta pogoda, jaką widzicie tutaj w U K, to jest anomalia pogodowa w tym roku. W tym roku lato nie jest normalne, wiosna nie jest normalna. Jest cieplej, słoneczniej niż normalnie i nie pada.
A jeżeli pada, to, to pada tak na przykład dwa do sześciu milimetrów. Nie mamy większych opadów i chyba się zamieniliśmy z polską um, pogodą w tym roku, bo to, co jest, to, czym jest wasze normalne lato, to my mamy w tym roku, a normalnie angielskie lato wy macie. Trudno powiedzieć, ale e, maczanie palców e, w pogodzie przez niektórych czasem się kończy właśnie anomaliami. Pokażę Wam lubczyk, który jest następną jadłodajnią dla owadów, tymczasem, e, tym razem drapieżnych. I po prostu warto mieć lubczyk, bo zobaczcie, co tu się dzieje. To jest lubczyk, który kwitnie. I zobaczcie, te wszystkie muchówki, nie wiem dokładnie, jak one się nazywają, ale one lubią właśnie takie kwiaty, które wytwarzają, które są właśnie takie baldachimy. I zobaczcie, osy, nie osy. I właśnie warto jest mieć taką roślinę, jeżeli mamy problem ze szkodnikami w ogrodzie, ale posadźcie sobie ją blisko warzyw, bo te właśnie owady drapieżne przeniosą się tam, gdzie są szkodniki na waszych warzywach i po prostu nie będziecie mieć szkodników. A jeżeli chcecie mieć radę na temat, jak mieć brzoskwinie bez oprysków, to kupcie sobie Avalon Pride. Ona jest odporna na kędzierzawość liści brzoskwini. Tutaj były mszyce na tych młodych listkach. Były jakieś zmiany chorobowe wiosną, ale zobaczcie, ona to przemogła i mam wielkie brzoskwinie. Z tym, że osy teraz są problemem i te właśnie torebki zapobiegają ich atakowi. Zobaczcie, osy po prostu wygryzają dziury w brzoskwiniach. Tu jedna siedzi i w ten sposób je niszczą. I musimy je zbierać, jak tylko się robią troszkę miękkie, żeby taka osa po prostu nie zniszczyła nam owocu. Będę miała w tym roku sporo melonów, a my lubimy melony. I zobaczcie, od nasionka te melony e, hodowałam, uprawiałam. To jest titowka. Tutaj mamy Emir F jeden. Tutaj mamy Petit Gris de Rennes. I tam na pewno już ponad dziesięć jest zawiązanych, a tam mamy arbuz.
Arbuz miniaturka. I tutaj po prostu zawiązują się te meloniki. I noce teraz jeszcze mamy nawet po dziesięć stopni ostatnio, ale generalnie mamy gorąco i sucho. I w związku z tym te melony w tym roku się bardzo udają. Tu już jeszcze jest kilka malutkich. Ognista kometa Sofii już się robi taka, patrzcie, czerwonawa, dojrzewa. I Marina Sprays też dojrzewa. To jest fajny pomysł. O, okej. Weźmiemy. Dojrzeje w domu. No, na pewno usłyszę <laughs> od Was w komentarzach, co myślicie o tych roślinach strączkowych i o tym azocie. Jestem bardzo ciekawa. Jak zawsze postaram się podlinkować, jak znajdę ten artykuł e, naukowy, który czytałam. Zobaczymy, ale te badania nawet wchodzą w genetykę tych bakterii i tych roślin i jak to genetycznie się odbywa, i jakie enzymy są tam wykorzystywane, jak to wszystko działa. Także ciężko jest znaleźć proste wytłumaczenie. Skomplikowane tak, ale prostego nie za bardzo. No dobra, to wszystko na dzisiaj. Cześć.